Dzień dobry, kochane dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo <laughs> serdecznie. Śmieję się tutaj, dlatego że słuchajcie, dałam się zbałamucić. Chyba co roku coraz wcześniej i coraz wcześniej ulegam, bo moja córka, jak już Wam kiedyś wspominałam, ona tak bardzo kocha święta i tą całą otoczkę przedświąteczną i tak dalej, że dla niej naprawdę bardzo, bardzo ciężko było zawsze dostosowywać się do tej naszej tradycji polskiej, że choinkę ubieramy w Wigilię rano. Ja wiem, że teraz już pewnie obecnie większość ludzi od tego odchodzi i również ubiera choinkę wcześniej, no ale tak to było. Pamiętam, jak ja byłam jeszcze dzieckiem, to właśnie większość rodzin ubierało choinkę w Wigilię rano. Ale my tak żeśmy robili coraz wcześniej, coraz wcześniej, coraz wcześniej i w końcu doszło do tego, że no, który my dzisiaj mamy? 7. Niedziela, druga niedziela Adwentu, 7 grudnia. Pojechaliśmy i wieziemy do domu cudne drzewko. Słuchajcie, tak pięknie mi tutaj pachnie, naturalny odświeżacz powietrza. Także jedziemy do domu, wstawimy drzewko do wiadra z piachem, z wodą, bo ono w ten sposób nam dużo, dużo dłużej stoi, nie obsypuje się. Choineczka jest już w domu, tutaj zobaczcie, właśnie wiadro mamy z piachem i wodą. Ona sobie teraz porządnie tej wody się opije. Kupiłam chyba 2 lata temu albo 3. To jest taki niby stoliczek, słuchajcie, a my go odwróciliśmy do góry nogami i używamy go teraz jako koszyka, po prostu w którym ukrywamy to zwykłe takie białe wiadro. I tak sobie to wszystko wygląda. Zobaczcie, jak ładnie ta choinka właśnie w takim koszyku wygląda. I ona sobie teraz tutaj posiedzi, troszeczkę właśnie przyzwyczai się do temperatury, troszkę tak otworzymy jej te, rozłożymy te gałązki i myślę, że jutro będziemy dekorowali. Jedno z naszych ulubionych, szybkich dań, bardzo, bardzo pożywnych, to jest takie curry ze słodkich ziemniaczków. Więc ja tutaj na oleju kokosowym podsmażam pokrojoną w takie większe kawałki cebulę i od razu do tego dodaję pokrojone w takie grubsze talarki bataty. I pokroiłam 5 dużych batatów.
I do tego dorzucam również pokrojone w talarki ziemniaki. I tak powoli pozwalam się temu podsmażyć. Tak naprawdę głównie chodzi mi o to, żeby ta cebulka się podsmażyła i troszeczkę nabrała smaku. Teraz dodaję trochę soli, taką porządną szczyptę. Później mogę dodać troszkę więcej. Do tego dodam świeżo mielony pieprz. Obowiązkowo do curry musi być kurkuma, złociutka, wspaniała, przeciwzapalna. A w moździerzu mam ziarna gorczycy, kminu rzymskiego, a nasiona kopru włoskiego, jak również ażwan. Bardzo lubię ażwan. I pięknie pachnie, takie świeżo zmielone zioła i ażwan naprawdę dodaje wspaniałego aromatu i wspaniałego smaku. I ja teraz będę po prostu mieszała te warzywa, tak żeby te przyprawy nam się pięknie wymieszały i troszeczkę podsmażyły na oleju. Można oczywiście te przyprawy dodać na samiutkim początku i je troszeczkę tak podprażyć na oleju, z tym, że należy uważać, żeby one się nie przypaliły, bo chwilkę tylko zajmie i przyprawy jak się spalą, to będą niestety gorzkie. I ze dwie takie czubate łychy przecieru, no przepraszam, koncentratu pomidorowego. Doda głębi smaku, no i oczywiście przecier, koncentrat pomidorowy jest bardzo, bardzo zdrowy. Bardzo, bardzo wysoka zawartość likopenu. Lubię ten koncentrat pomidorowy tak lekko właśnie podsmażać, mieszać i podsmażać, bo wtedy również taka głębia smaku się wydobywa. I tutaj mam mniej więcej dwie szklanki ugotowanej ciecierzycy. No i jak mówimy o curry, to oczywiście mleko kokosowe obowiązkowo. Puszkę, może nawet dodam dwie puszki. Tak, spokojnie, jeszcze jedna puszka mleka kokosowego. Teraz wymieszamy wszystko razem. I dodałam tylko odrobineczkę wody, tyle dosłownie, co potrzebowałam, żeby wypłukać puszki z mleka kokosowego.
I teraz uważnie doprowadzę do wrzenia, i jak tylko to nam się zacznie gotować, przykrywam pokrywką i za jakieś 15 minut całe danie będzie gotowe. O, zapomniałam powiedzieć, jeszcze oczywiście dodałam sporo czosnku do tego. No i oczywiście jeśli chodzi o przyprawy, to każdy sobie tam może bawić się i swoje własne kompozycje tutaj uskuteczniać. Wszystko będzie pyszne. W międzyczasie ugotuję ryż. Ja mam tutaj ryż basmati i bardzo lubię używać do tego celu mojego Instant Potu. Zamykam i nastawiam na ryż i za 15 minut ryż będzie perfekcyjnie ugotowany. I przez to, że my nie dodaliśmy w sumie wody do tego, jest głównie mleko kokosowe i po prostu woda, która wydostała się z tych ziemniaczków, to sos jest taki piękny, gęsty, aksamitny. No coś wspaniałego. Proszę bardzo. Ja tutaj mam troszeczkę sera koziego na wierzch. Troszkę zieleninki. Ja mam kombinację tutaj akurat selera naciowego i pora. Pyszności, smacznego. A dzisiaj taka niespodzianka, zaczęło już padać w nocy i cały czas nie przestaje. I tak mówię, czy nie mogło być tak wczoraj, kiedy pojechaliśmy po choinkę?
Can't tell.
Cars here?
Are they all used, Dad?
What? We're not going to drive inside because we have nothing to drop.
No i teraz słuchajcie, będzie akcja, dlatego że mamy tutaj nasz storage i my tutaj no, przechowujemy, ponieważ miejsce, w którym mieszkaliśmy wcześniej, było większe. I teraz, no tak, że tak powiem, tymczasowo mieszkamy w tym naszym obecnym miejscu, więc wiele rzeczy po prostu musieliśmy gdzieś ulokować. No i to gdzieś to jest właśnie ten public storage, czyli te wszystkie przechowalnie.
No i jak my żeśmy to wynajmowali, to mieliśmy tak mniej więcej 3/4 zapełnione. A teraz słuchajcie, nam się a to doniosło, a to doniosło. Wiecie, jak to jest. Zobaczcie teraz. No już tutaj <laughs> tylko baby z dziadem brakuje. Zobaczcie, to jest Basi sekretne życie. Widzicie, co ja tutaj mam? Widzicie? Tak to jest. Takie moje tutaj właśnie sekretne życie. Więc przyjechaliśmy tutaj dzisiaj z mężem i on będzie tutaj całą robotę odgruzowywania robił, bo <laughs> musimy się dostać do naszych zabawek świątecznych. Ja część już wyciągnęłam, ale to były takie moje te małe pudełeczka, które trzymam w domu. Natomiast duże właśnie te pudła z zabawkami, większość z nich z tymi dekoracjami mamy właśnie tutaj w przechowalni. Więc mąż dzielnie będzie przez to wszystko dzisiaj przechodził. Poza tym ja tutaj jeszcze latem przywiozłam różne nasze kurtki zimowe i tak dalej. Naprawdę nie wiem, gdzie to wszystko jest, więc ten biedny <laughs> człowiek dzisiaj, takie mu zadanie na dzisiaj wymyśliłam, że będzie musiał przez wszystko przejść, uporządkować, wyciągnąć to, co ja potrzebuję, a ja będę mu tutaj asystowała dzielnie, duchowo. Widzę, że tutaj już część tych rzeczy świątecznych, tam troszeczkę więcej. Okej, czyli z tym pójdzie dobrze, tylko te kurtki mnie zastanawiają. Gdzie my mamy te kurtki? Ja sobie tutaj rozłożę moje krzesło plażowe i będę dzielnie oglądała, jak tutaj mąż pracuje. Ja sobie tutaj laptopa przyniosłam, także będę troszeczkę pracowała i <laughs> nadzorowała ten cały projekt. A później jeszcze wyskoczę, słuchajcie, do sklepu. No, skorzystam z tego, że właśnie mam troszeczkę dzisiaj taki wolniejszy dzień, no bo właśnie sobie zaplanowaliśmy takie bardziej domowe prace i zobaczę, może mi się uda jeszcze znaleźć jakieś drobiazgi, takie drobiazgi na święta, na prezenty. A tak sprawa tutaj się prezentuje. Mniej więcej jesteśmy w połowie. Powiem Wam, że szybko ten mój mąż pracuje, naprawdę. A tutaj właśnie cała ta masa rzeczy. Zobaczcie, wszystko, wszystko tutaj jest wyniesione. Tutaj mam żyrandole. Sama nie pamiętam już, co ja tam mam. Naprawdę. O, a tutaj mamy kurtki. Dobrze, fajnie, czyli kurtki mamy. Łopaty do odśnieżania. Teraz dzisiaj nam już potrzebne. No, dobrze. Najważniejsze jest to, że to, co potrzebujemy, to się znajduje. Czyli Na darmo nie przyjechaliśmy. O, tutaj mam jeszcze takie pudło, zobaczcie, z jedzeniem. Ja taka jestem, taka prepersuwa. Na czarną godzinę mam tutaj różne rzeczy ukryte, różne fasole. Widzicie? Grochy, fasole, płatki owsiane, wszystkie takie rzeczy, które nigdy się nie popsują. Soję. Zawsze, zawsze dobrze jest mieć tego typu rzeczy, słuchajcie, na składzie. A że ja tutaj w tym naszym obecnym miejscu w ogóle nie mam spiżarni, taką mam maluteńką, no to właśnie musiałam wszystko wynieść tutaj do schowka. <laughs> O, tutaj mąż mi przyniósł mój rowerek do ćwiczenia. Słuchajcie, ja uwielbiam ten rowerek, bo to jest taki vintage'owy. On jest z połowy ubiegłego stulecia, o ile pamiętam, tak mniej więcej z lat 60. Zobaczcie, jaki on jest piękny. I działa w ogóle bez żadnych zarzutów. Uwielbiam, ale nie mam na to teraz miejsca. Tutaj nowe krzesła ogrodowe. Też już się nie mogę doczekać, żeby zacząć je używać. Siedzę sobie tutaj jak królowa, ale powiem Wam, że takie schowki to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, ale z drugiej strony tak naprawdę człowiek zapomina zupełnie, co w takim schowku ma. I później jak coś potrzeba, no to właśnie trzeba przekopywać się przez no, tysiące rzeczy. I tak naprawdę powiem Wam, że czasami jak potrzebuję coś małego i to nie chce mi, po prostu nie chce mi się marnować czasu na przekopywanie i idę do sklepu i kupuję nową rzecz. I tego nie lubię, dlatego że później mamy zdublowane rzeczy. A tutaj jest złoto mojej córki. Zobaczcie, co ona tutaj ma. Zobaczcie, to jest naprawdę wszystko już na wagę złota. Wszystko kasety VHS. Całe pudło. Ona to sobie przez lata kolekcjonowała. Tutaj mamy namiot, różne inne kempingowe rzeczy. Nie wiem, co ja tutaj mam. Mój koszyczek do roweru. O, widzicie, moje ogrodowe rzeczy. Sama już zapomniałam, co ja tutaj mam.
Śpiwory. Tu nowiuteńki dywan wełniany. Też już się nie mogę doczekać, żeby go zacząć używać. Zobaczcie, jaka różnica. Ale chłopak naprawdę dobrą robotę wykonał i szybciej niż myśleliśmy. Super. Nawet nie wiecie, jak bardzo, bardzo się cieszę, że udało nam się uporać z tym schowkiem, bo to było coś takiego, co już mi naprawdę od dłuższego czasu leżało na sercu. I no już tak się przymierzaliśmy, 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 ale wiecie, jak to jest. Jak coś jest w domu i jak coś się codziennie widzi, jest takim kolcem wokół, no to jakoś tak człowiek się szybciej za to wszystko bierze i jest taki bardziej zmotywowany. A przez to, że to jest tam gdzieś sobie w schowku i tak dalej, to zawsze są jakieś ważniejsze rzeczy, zawsze to się na jakiś taki dalszy plan odkłada, do momentu, kiedy trzeba iść do tego schowka i trzeba coś wyciągnąć. O, sytuację mamy tutaj na skrzyżowaniu, <laughs> na czerwonym świetle, ktoś próbował skręcić jeszcze. Więc jak się właśnie chce coś wyciągnąć i wtedy cała frustracja, wtedy się nie chce i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to już jest załatwione. To było, słuchajcie, na takiej mojej liście właśnie świątecznej rzeczy do załatwienia. I w związku z tym już teraz uważam moje takie sprzątanie świąteczne za zakończone. Bardzo, bardzo się cieszę. Jedną rzecz muszę przyznać, że mamy tutaj naprawdę dobrych drogowców. Pamiętam, jak zawsze w Polsce się mówiło, że zima znowu zaskoczyła <laughs> drogowców. Co prawda było to tak dawno temu, że mam nadzieję, że to już się teraz zmieniło. Ale tutaj jak mieszkaliśmy w Ontario, to też czasami właśnie zima zaskakiwała drogowców. Natomiast odkąd tutaj mieszkamy, już kilka zim, nigdy, nigdy problemów nie było. Jakoś nie wiem, chyba oni mają tutaj szósty zmysł i wyczuwają, że będzie padało i jakoś tak, słuchajcie, te pługi w środku nocy wyjeżdżają, odśnieżają. Naprawdę, nie można, nie można narzekać. W drodze do domu jeszcze weszłam do HomeSense, bo naprawdę lubię ten sklep z tego względu właśnie, że no nigdy nie wiadomo, co tam się znajdzie. To troszkę jak w sklepach z rzeczami z drugiej ręki.
I słuchajcie, dobrze, że weszłam, dlatego że akurat przypomniałam sobie, że moje takie duże naczynie do pieczenia stłukłam. No, stłukłam kilka miesięcy temu i ponieważ nie potrzebowałam w międzyczasie, to tak zupełnie o nim zapomniałam. A teraz święta się zbliżają, także wszelkie tego typu naczynia są na wagę złota tutaj u mnie, więc pokażę Wam, co kupiłam. Więc kupiłam sobie takie duże naczynie do pieczenia, ceramiczne i bardzo mi się spodobało, dlatego że to jest z tej takiej ceramiki jakby kamionkowej, to się chyba nazywa, bo jest takie solidniejsze, like ta gliniana taka ceramika jest taka bardziej, słuchajcie, porowata i ona się dużo bardziej, zauważyłam, dużo bardziej łatwiej odpryskuje. Natomiast ten jest taki ciężki, solidny, znaczy to naczynie jest takie bardziej ciężkie, solidne, to jest taki inny rodzaj ceramiki. No nie jestem znawczynią, więc Wam tutaj takiego nie wytłumaczę. W każdym bądź razie to jest wykonane w Portugalii i było, słuchajcie, akurat ten był to było na przecenie i zapłaciłam tylko 20 dolarów i takie naprawdę, naprawdę fajne, duże naczynie. A kupiłam jeszcze, ponieważ ja lubię, słuchajcie, ja lubię kalendarze i w kalendarzach sobie zapisywać różne rzeczy, planować i tak dalej. Nie zawsze z tego planowania wszystko wychodzi, ale lubię sobie zapisywać, jakoś taki mi to spokój daje. I słuchajcie, tutaj mam taki właśnie planer na biurko. Wydał mi się taki naprawdę bardzo ładny, minimalistyczny, kolory są fajne. I fajne jest to, że tu po prostu są dni tygodnia, ale nie ma konkretnego roku czy konkretnego miesiąca, w związku z tym można to sobie używać, kiedy tylko zajdzie taka potrzeba. I jeszcze jedna rzecz, z której się również bardzo ucieszyłam. Wszystko teraz, co przywieźliśmy do domu ze schowka, muszę schować do szaf. Widzicie, te kurtki są za mną, ale nie szkodzi, to wszystko w swoim czasie. Ale co kupiłam? Ja Wam już kiedyś mówiłam, że my lubimy spać przy otwartych oknach. No i zimą, prawda, fajnie się śpi, ale jak się nie ma porządnej kołdry, to może być zimno. Także my mamy fajne takie wełniane, naturalne wełniane kołdry, a tutaj udało mi się znaleźć, zobaczcie, taki piękny pokrowiec właśnie na kołdrę i na poduszki z flaneli. Bardzo ładny kolor. To będzie dla mojego syna. I słuchajcie, flanela czasami, no to też jak ze wszystkim, czasami jest lepsza gatunkowo, czasami gorsza. Chcę tutaj to wyjąć. Wyjęłam poduszkę, żeby było łatwiej pokazać. Tak, bardzo ładne kolory, taki jasny, no zresztą widzicie tutaj, taki jasny szary z beżem i kremowy.
Bardzo ładne. I ta flanela jest naprawdę taka miluteńka i bardzo, bardzo mięsista, bardzo dobra gatunkowo. Ucieszyłam się również, ponieważ jest to wykonane, to jest produkt niemiecki, a ja zawsze jak mi się uda coś kupić, co jest niewyprodukowane w Azji, bo uważam, że już mamy zalew tego typu rzeczy, to bardzo się cieszę. I tutaj naprawdę można wyczuć taką dobrą, dobrą jakość. I do tego jeszcze dokupiłam prześcieradło. Prześcieradło akurat jest niestety nie flanelowe, nie było flanelowego, ale to jest bambusowe. Jak mi się uda znaleźć gdzieś flanelowe, dobre, takie porządne, to też kupię, ale na razie będzie takie bambusowe w takim kolorze. Także ładnie to wszystko się tutaj zgrało. Bardzo jestem zadowolona z moich zakupów i za ten komplet pościeli zapłaciłam 100 dolarów. Natomiast tutaj ten bambusowy, to bambusowe prześcieradło, i to jest to prześcieradło z gumką, kosztowało 17 dolarów. Także naprawdę fajna, fajna okazja. Także to tyle, dziewczyny. Ja idę teraz rozpakowywać te wszystkie rzeczy, znowu wyciągać z szafy, robić miejsce i tak dalej. <laughs> Wydaje mi się, że to jest taka niekończąca robota. Czas tak szybko idzie i sezony tak szybko się zmieniają, że ja tylko cały czas mam wrażenie, że tylko zmieniam kurtki letnie na zimowe, zimowe na letnie i tak dalej. A Wam bardzo serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas i za to, że w ogóle tutaj ze mną jesteście. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno. Życzę wspaniałego i takiego spokojnego czasu przedświątecznego. Wiem, że tutaj może się stać troszkę nerwowo, w sklepach ludzie są poddenerwowani i tak dalej, ale starajmy się, słuchajcie, po prostu jakoś odciąć od tego, odciąć psychicznie. Pamiętajmy, że ten nasz spokój psychiczny jest najważniejszy i taki wewnętrzny spokój, jeśli my będziemy w stanie sobie wytworzyć i nad tym zapanować, to to naprawdę udziela się również ludziom dookoła i miejmy nadzieję, że ten cały okres będzie mniej nerwowy i bardziej radosny. A dzisiaj już ściskam Was bardzo mocno i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki!